Witam. Wczoraj złapała mnie choroba, jakieś przeziębienie albo tam grypa. Siedzę w domu dzisiaj. Wczoraj mnie złapała, a dzisiaj mnie puszcza. Jutro będę sprawny technicznie. Ale nagrywam te kilka słów z jednego powodu. Patrzę w okno i zawitał do nas śnieg. Zimny, mokry, taki nie przypominający nawet zimy, bo inaczej wygląda zima w blokowiskach i w mieście, a inaczej zima wygląda na wsi albo w lesie. Chciałem wam powiedzieć kilka słów, jak to wygląda, jak jest taka chlapa i taki ziąb i taki nieprzyjemny klimat dla ludzi, którzy są na ulicy. To jest tragedia. To jest tragedia. Zimno, wilgoć przeszywa na wskroś. I żadne kurtki, szaliki i czapeczki nie pomogą. Tacy ludzie potrzebują być w ciepłym, suchym miejscu. Ja trochę się zaziębiłem i już w domku łóżeczko, herbatka, syropik. I tak się zastanawiałem dzisiaj, co mają ludzie powiedzieć ci, którzy są na ulicy, którzy nie mają gdzie pójść, którzy ze względu na to, w jakim są stanie, nie mogą iść nawet do noclegowni. Ludzie, którzy nie mogą zapukać do schroniska, bo po prostu mogą być nieprzyjęci. Dlatego zwracam się do Was z wielką prośbą, abyście nie przychodzili obojętni. To 11. przykazanie jest dosyć mocne, dlatego że w moim przypadku nie powinniśmy, ja to tak rozumuję, w moim przypadku nie powinniśmy przychodzić obojętnie koło żadnego człowieka. Żadnego. I temu, któremu się dzieje krzywda, który cierpi, który jest odizolowany, który jest wykluczony, któremu jest źle, który jest samotny, głodny, nie powinniśmy przychodzić koło tych ludzi obojętnie.
Wystarczy zaprosić na herbatę, wystarczy zaprosić na jakąś zupę, żeby taki człowiek posiedział w suchym miejscu i po prostu pogadać. Nie przechodźmy obojętni koło żadnego człowieka. To, co my robimy dla drugiego człowieka, mówi o naszym człowieczeństwie. I to może być szczegół. To może być malutka iskierka, która spowoduje, że w jego sercu może zapłonąć ogień. Wiecie, dochodzę do siebie, ja tam bardzo krótko choruję, pyk, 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 już jestem zdrowy. I robię grafikę. Grafikę, która może będzie odzwierciedlać to, co myślę właśnie o tych sprawach, o sprawach ludzi pozbawionych nadziei. Myślę sobie, że każdy z nas może coś dla innego zrobić. To jest nasz obowiązek. Życzę Wam fajnego dnia dzisiaj, chociaż na zewnątrz wygląda on nieobiecująco i ja nie lubię osobiście takiej pogody. Ta pogoda dołuje. Ta pogoda powoduje, że człowiek nie patrzy kolorowo na świat.